Cześć, w dzisiejszym filmie chciałbym Was zabrać na Mahnkopf, 2093 metry nad poziomem morza, w paśmie Karwendel na granicy Bawarii i Tyrolu. W poprzednich filmach wspominałem Wam o tym paśmie, a dzisiaj będzie pierwszy film z tego regionu. Startujemy u wylotu doliny Laliderertal. Kolejne punkty to jest Laliderer Alm, Falkenhutte, Laditzkupfl i Mahnkopf. Trasa ma 22 km i 1100 metrów przewyższenia. Ja już tą trasę mam za sobą, a Wy zobaczycie ją teraz. Startujemy. Dotarliśmy do końca doliny Laliderer i w ramach orientacji stąd przyszliśmy i kierujemy się dalej w stronę Falkenhutte, czyli schroniska leżącego na przełęczy pomiędzy Laliderer Spitze a Mahnkopf. Schroniska nie widać z tej strony, znajduje się kawałek za tą górką, a szlak biegnie tędy przez pastwisko i tutaj do góry zakosami. Pewnie zauważyliście już, że mam dzisiaj ze sobą trochę większy plecak niż zawsze. A to z tego względu, że na prawie całym obszarze pasma Karwendel telefony komórkowe pozostają poza zasięgiem. W przypadku tej trasy, trasa ma długość 22 km i 1100 metrów przewyższenia, zasięg telefony mają jedynie na szczycie pod krzyżem. Jest to bardzo słaby zasięg i wystarczy zejść kilka metrów pod szczyt, dosłownie kilka metrów pod szczyt i zasięg znika. Więc planując wycieczkę na obszarze Karwendel, możecie to wziąć pod uwagę.
Przed nami Falkenhütte. Schronisko tydzień temu zostało już zamknięte na sezon zimowy. Najczęściej schronisko jest zamykane w pierwszy weekend października. Mniej więcej w tym samym czasie krowy zwożone są z pastwisk, które za mną widzicie, do doliny i tym samym zakończany jest sezon letni na łąkach i pastwiskach górskich. Przy schronisku skręcamy w prawo na Laditzkupfl. Za Laditzkupfl będzie kawałek w dół i później będzie już główne podejście na Mahnkopf. Dotarliśmy na Laditzkupfl, stąd rozpościera się pierwszy widok 360 stopni w kierunku Laliderertal, północną ścianę Lalidererspitze. W dole widzimy schronisko Falkenhütte, widok w stronę Johannistal, a szlak biegnie dalej tędy, troszkę w dół i później ładne podejście w górę na Mahnkopf. Połowa podejścia za nami, jestem dość oszczędny w ujęciach, bo jest stromo i sypko. Stąd przyszliśmy, Laditzkupfl, szlak biegnie tędy, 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 zakosami do góry. I zostało nam jeszcze jakieś kilkaset metrów do szczytu.
Schodzimy teraz na przełęcz do schroniska, tam sobie coś zjemy, chwilę odpoczniemy i później będziemy schodzić do doliny i doliną wracać na parking. Mam dziwne wrażenie, że te kozice są opłacone przez Land Tyrol, żeby tutaj biegały, bo za każdym razem jak tutaj jestem, stoją dokładnie w tym samym miejscu. Ostatni rzut okiem na Falkenhütte i schodzimy do doliny. Mama z młodą koziczką też chyba już wracają na parking. Tym pięknym widokiem będę się z wami żegnał. Widzimy się niebawem w kolejnym filmie, a w międzyczasie możecie odwiedzić zakładkę Community na kanale, czy społeczność, w zależności od tego, w jakim języku macie ustawiony kanał. Niedługo pojawi się tam ankieta dotycząca nowej serii na kanale 5 najciekawszych tras rowerowych w Alpach. Jeżeli chcielibyście zobaczyć taką serię, głosujcie na tak. W zależności od wyniku, jeżeli większość osób zagłosuje na tak, wówczas nagram te odcinki. Ale nie będzie to moim głównym celem na przyszłość. Głównym celem pozostaje seria przynajmniej raz w życiu. Pierwszy odcinek nie cieszy się zbyt dużą oglądalnością, ale potwierdza to tylko fakt, że wybrałem dobry temat, ponieważ niewiele osób mogłoby sobie wyobrazić, że mogłoby polecieć na paralotni, a w serii tej chodzi o to, żeby zrealizować to, co było dla nas jeszcze kilka miesięcy temu, rok temu niewyobrażalne. To wszystko na dzisiaj. Cześć.